Siemanko, witam bardzo serdecznie, z tej strony Wronek. To kolejny odcinek betowania. Zapraszam serdecznie, zapraszam, jeszcze raz zapraszam. Tak jak widzicie, już się wrzuca kolejny odcinek z Wiedźmina. Sorry za wczorajszy dźwięk, już jest wszystko dziś ok. Już wczoraj nagrałem jeden kontrakt, wszystko jest ok. Nie będzie żadnego echa, nic. No i przejdźmy. Dzisiaj mnie interesuje szczególnie jeden meczyk. Kusiło mnie postawienie na S C. Jednak Epsilon, Epsilon, jeszcze raz Epsilon. A to dlaczego? Chociaż przejdźmy może najpierw do Steamów. Odpaliłem se Steamy, dzisiaj trochę dłużej sobie pogadam. E S C, repo w składzie. sześćdziesiąt sześć godzin ma w Go, rallen. To jest wzmocnienie dla nich, ale oni grają od krótkiego czasu, osiemdziesiąt siedem i pół godziny. Tecek sześćdziesiąt jeden, nexx pięćdziesiąt jeden i Mynio prywatny profil. Natomiast Epsilon, Epsilon wczoraj rozgrywał dwa spotkania. Mixwell, Mixwell, co ciekawe, poszedł teraz w Wiedźmina takie, a nie gra w ogóle w C S G O. No ale on trochę grał, ma czas, to w Go pięćdziesiąt siedem i osiem ma, Witchera ma dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt godzin. No on to jest jeden z lepszych katów, y, hiszpańskich. Soccer, prywaciarz, Arki. Arki pięćdziesiąt, grał trochę w G T A. Donku, no też w G T A grał. Te G T A i te Wiedźminy mogą mi zgubić, czterdzieści osiem i sześć. I Alex, Alex też niezły kat, pięćdziesiąt osiem i osiem, też grał w Wiedźmina trzy oraz w G T A pięć. No ale jak? Wczoraj, wczorajsze wyniki. Wczorajsze wyniki był to mecz z L D L C Blue na D D S dwa przegrali trzynaście szesnaście. Wydawało mi się, że ten mecz jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt, na L D L C mniejszy procent chciałem jeszcze postawić, ale już nie zdążyłem postawić na ten mecz. Natomiast Dignitas wygrali szesnaście czternaście, na ten mecz w ogóle nie stawiałem. Widzieliście mojego screena z ostatnimi betami, wszystko ładnie wchodziło, szkoda tego Liquid wczoraj, się wkurzyłem. Niepotrzebnie tu dawałem ten becik, a weszło C L G czy Property. C L G no miało tam wysoki procent, około sześćdziesiąt parę, ale Property miało scenę chyba dwadzieścia jeden czy coś takiego procent i weszło mi, jakieś tylko śmieci to były. No wcześniej, wcześniej grali jeszcze z Kick, siedem szesnaście przegrali słaby wynik, no i z X-Sense jeden dwa. No Epsilon to jest znana drużyna hiszpańska, grali pod Atlantis, oni już, y, grają spory czas ze sobą, bo byli w Kopenhadze, no ale tam dobrze zagrywali, tam odpadli, nie pamiętam z kimś na mapie Cash, chyba tam był meczyk szesnaście czternaście, odpadli. Y, no zrobili comeback drużyna przeciwna. I myślę, że myślę, że to jest drużyna, która właśnie doświadczenie, długość gry bardziej. Chciałem postawić sobie na S C, bo im kibicuję, myślę, że ma, mają szanse realne, ale jest to best of three, większe doświadczenie wczoraj pokazali. Chociaż z Blue, z Blue przegrali, ale z Dignitas ładnie się pokazali na jednej mapie.
E S C natomiast ostatnio z Mousesportem było wiadomo, że z Mousesport nie wygra, to był pewniak. Z Orbit dobrze zagrali, to ciekawe, z Orbit dobrze zagrali, wygrali dwa zero, więc tak jak mówię, jest potencjał, mogą dzisiaj pokazać klasę, no ale jednak będziemy szli w stronę Epsilonu. Zobaczymy, bardzo ciekawy mecz. Bardzo ciekawy meczyk. pięćdziesiąt pięć procent szans na rzecz Epsilonu. Misport S P Z. No ten meczyk bym sobie postawił, ale no niestety procenty są trochę słabe. No S P Z grają między innymi Dumas Benji, którzy grają kiedyś ze, ze Szwedami we Flipside Tactics. Gra jeszcze Osama, bardzo dobre ma rating, K D ratio. E, Misport, no wczoraj grali z H dwa B. Tego meczu nie obstawiałem, bo to nie było sensu. Pierwszy raz tą drużynę w ogóle widziałem w hot meczach. No i przegrali z H dwa B ze swoimi rodakami, co ciekawe. S P Z takie różne wyniki. No ze Space Soldiers przegrali, Space Soldiers to jest drużyna mocniejsza od nich. Wygrali właśnie z H dwa B. Tu wygrali z Grekami, <laughs> z Rumunami przegrali. No takie przeciętne wyniki, ale myślę, że ten zespół bez problemu powinien pokonać ten zespół, ale procent jest, jest jaki jest. Jeśli chcecie postawić, a chociaż siedemdziesiąt cztery procent, no można coś tam rzucić około mida, zaryzykować. L G B Team Solo Mid, Fragbite Masters, dziesięć procent L G B rzuca się w stronę po prostu, żeby ten meczek skipnąć, co ciekawe. L G B, L G B zastąpiło T S M w Star Series. T S M zrezygnowało. L G B wczoraj z dobrej strony się pokazało, tam postawiłem na nich właśnie ze Space Soldiers i wam polecałem, wygrałem na cashu szesnaście trzy. Skillfish nie stawiałem, bo procenty były złe. T S M wczoraj zremisowało z EnVyUs, no wygrało właśnie wcześniej z Fnatic, co Alina polecałem, no i wcześniej widzieliście te wyniki. Myślę, że to jest meczyk, który T S M powinien ugrać, tym bardziej, że jest to best of three. Chociaż L G B może powalczyć z nimi, to nie jest taki mecz, myślę, że to nie będzie taki łatwy mecz i powalczą, dlatego skip, skipnięcie tego meczu za duży procent. E, Panthers Exertus. Ten meczyk chyba sobie pominę, bo to jest Sweden Finland, to jest Skupat King of Nordic, jest to B O jeden. Sweden i e, Szwecja i Finlandia po prostu wybierają teamy. Panterki chyba nowy team sobie... E, o, Joel zawzięli tutaj do teamu. Co ciekawe. Joel chodzi ostatnio po tych teamach. Chodzi, chodzi po tych teamach, mają Joelsa, mają Blaswa, Jesu, Duffman. Ciekawe to będzie spotkanie. Exertus, Tekken, Nizin, Bobski, Kalberg, Dominate. No ciekawe, ciekawe, jestem bardzo ciekaw. Zobaczymy, może wejdę jeszcze na profil Joelza. Zobaczę, czy on z Nerdrage się przeniósł. Steamy prograczy. Gdzie są te Steamy prograczy? Gdzie mam kilka profili z każdego. Ostatnio dodałem sobie ten Nerdrage. Tu jest Joels. Trochę jest tych teamów. Joelza.
Witaj, Joel z grubasie. Joel ma sporo godzin. Przegrane. No nie, chociaż czterdzieści cztery tylko w C S G O grał w G T A pięć. No to tak średnio, ale to jest skład bardzo dobry. No. Ciekawe, zobaczymy, co się stanie z Encore. Grupy. Czy tu mają grupę panterek? Dużo tych grup ma Kolo. Online. Netrage właśnie grupa. Co grał w niej. No nic. Pewnie go wzięli do składu po prostu. Zobaczymy, czy będą grać na stałe tym składem, czy tylko tak skleili taką sklejkę. Nie wiem. Dominate ostatnio grał jako stand-in w jakimś tam, już nie pamiętam jakim to meczu z jakąś drużyną, całkiem nieźle sobie radził. No zobaczymy, ja ten mecz chyba odpuszczę. Odpuszczę albo postawię. Albo postawię na Joelza. Zobaczymy. Zobaczymy. No może tutaj zaznaczę na zielono jakieś małe szanse po prostu. Joels gra w Finlandii, to jest Panthers. Czyli na, pan, na, na Panterki wam zaznaczę ten meczyk. Zobaczymy. Killer Fish, Killer Fish L D L C Blue, bardzo ciekawe. No to jest drugie spotkanie, które mnie dzisiaj interesowało. I to jest w tej samej lidze właśnie, wystartowa-, dzisiaj startuje ten cup. To są, tu jest pierwszy właśnie meczyk i to jest drugi. Bardzo ciekawe spotkania, Killer Fish L D L C Blue. Bardzo zacięte, moim zdaniem to będzie bardzo zacięte spotkanie, co ciekawe, Oscar. Oscar M V P, Oscar Stenborowski, właśnie to jest ten Polak, o którym wam dużo mówiłem. No, L D L C Blue właśnie wczoraj z dobrej strony się pokazało, oglądając Epsilona. Nie oglądałem tego spotkania, jaki tam był przebieg, no ale po wyniku sądząc, no i po D D dwa. No Killer Fish wczoraj z L G B nic nie zaskoczyło, nic nie pokazało, za bardzo wcześniej ładnie wygrali z Gplay, z L D L C White przegrali, przegrali, przegrali. Zobaczymy. No dużo zależy właśnie, co pokaże Killer Fish. L D L C Blue znany jest, zna, znamy jej formę, znamy jej, co może pokazać, zobaczymy. Meczyk jak dla mnie pięćdziesiąt pięćdziesiąt na starcie i chyba dzisiaj będę ryzykował w Killer Fish. Zobaczymy. No tutaj znów ten, e, turniejek, zwycięzca właśnie z tego meczu Panthers Exertus zagra z tymi. To jest niby Norwegia, Norway All Stars, gwiazdy. Dla mnie to nie są jakieś tam gwiazdy, powinien, powinni ten mecz przegrać. No zobaczymy, czy tutaj Joels wygra, chociaż jak przegra, to też powinni tutaj to spotkanie wygrać. All Stars, no i dalej to się toczy, dalej ten turniej. No nie, to jest po prostu to samo spotkanie, sorry, dwa razy tutaj mi się zapisało. To się dalej tutaj toczy, to tutaj S-Nerd, Winner All Stars of Penta Exertus, no jeszcze jeden teamik. Tutaj tego nie ma, ale to jest tak spotkanie na skipnięcie. dziewięćdziesiąt cztery procent chyba ich coś odpalili się nieźle.
To jest na skipnięcie ten mecz, dziewięćdziesiąt cztery procent. Hellraisers Team Acer, tutaj lekka przewaga Hellraisers, procent jest zawyżony, jak chcecie to stawiajcie, ale procent trochę zawyżyli, bo Team Acer będzie dobrze grało na pewno. To jest jakiś maczyk sześćdziesiąt pięć trzydzieści pięć. S K, S K D C, S Gaming, no nie lubię tych nocnych meczy wam podawać, ale dzisiaj już jest to podam, jest to best of five, zwycięstwo trzysta dolarów, marne zgarnia, to mogą nawet sprzedać to. Zajz, jak wiecie, Maxaki gra. S K D C, no to jest Ocean, Steve, Els, Roro, Slimy. Roro. Ostatnio jakoś rating wysoki ma. Tak jak mówię, nie lubię tych meczy, bo się ich nie ogląda, bo są w nocy. Wam tutaj, e, wam tutaj podawać tych typów, no ale zobaczymy. Zobaczymy. Bardzo ciekawe spotkanie. Bym poszedł lekko w stronę Ace Gaming. Dobra. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie wszystko ok. Zostawicie łapki w górę, skomentujecie. Zobaczymy, czy coś wpadnie. I do zobaczenia. Do następnego razu.